Oto system Mini All-in-One Sonoro Prestige. Atrakcyjna stylistyka produktu znajduje odzwierciedlenie w drewnianej obudowie polakierowanej na wysoki połysk. Sonoro przykuwa wzrok swoim prestiżowym wyglądem i klasą. Trzy fortepianowe wykończenia dostępne w kolorze czarnym, białym oraz srebrnym zapewniają idealną synergię z każdym nowoczesnym wnętrzem. Sonoro Prestige posiada system głośników dostarczający dźwięk stereo wysokiej jakości. Zlokalizowany pod spodem urządzenia zintegrowany głośnik basowy doskonale uzupełnia dźwięk wydobywający się z dwóch par przetworników średnio- i wysokotonowych. Każdy sygnał podlega obróbce zaawansowanego i nowoczesnego procesora dźwięku, zoptymalizowanego pod kątem systemu Sonoro. Możesz dostroić muzykę pod własne preferencje, używając wbudowanego korektora barwy lub skorzystać z funkcji dźwięku przestrzennego czy filtru Loudness, który dodatkowo wyeksponuje skrajne zakresy dźwięku, czyniąc go bardziej dosadnym. Obsługa Sonoro Prestige jest prosta i intuicyjna. Wszystko dzięki wyświetlaniu treści na dużym kolorowym ekranie o rozmiarze dwa i osiem cala. Co więcej, jest on wyposażony w filtr polaryzacyjny poprawiający jego czytelność oraz czujnik oświetlenia automatycznie dostosowujący jasność do panujących warunków. Wyświetlane menu jest w języku polskim, co dodatkowo ułatwia poruszanie się po nim. Z Sonoro Prestige poza bezprzewodowym modułem Bluetooth masz do wyboru wiele możliwości słuchania ulubionej muzyki. Od źródeł lokalnych podłączanych przewodami R C A lub optycznym, przez rozgłośnie radiowe F M i D A B plus, cyfrowe nośniki U S B i C D, aż po obszerną gamę możliwości sieciowych w postaci serwisów streamingowych takich jak Spotify, Tidal czy radio internetowe. Do systemu mini producent dołącza pilot, przewód zasilający o długości dwóch metrów, rękawiczki z logo producenta, antenę radio D A B plus i F M, antenę do Wi-Fi oraz instrukcję obsługi. Więcej o omawianym produkcie dowiecie się w naszych salonach stacjonarnych oraz na w w w kropka top hifi kropka p l.